Szanowni Państwo, bardzo serdecznie się cieszę, że tutaj mogę być i do Was mówić, tym bardziej, że w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów odpowiadam też za kontakty z organizacjami pozarządowymi i tutaj wszystkim tym, którym dałem wizytówki, tym, którym też nie dałem wizytówki, zapraszam serdecznie do kancelarii, jeżeli będę mógł w jakimkolwiek działaniu pomóc. Zawsze jestem blisko ludzi, staram się działania prospołeczne bardzo mocno promować. Przez część swojej kariery zawodowej byłem wykładowcą ekonomii społecznej, mówiłem o tym, jak zakładać stowarzyszenia, fundacje, jak zakładać spółdzielnie socjalne, więc ten sektor jest mi bardzo bliski i o wiele uważam, że jesteście o wiele bardziej skuteczni niż państwo w działaniach społecznych, bo jesteście bliżej tych problemów, jesteście w stanie bardziej je rozpoznać i lepsze działania przygotować, żeby te problemy niwelować czy rozwiązywać. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Składam na ręce pani Teresy Urbanowskiej i też organizatorów. I jestem do Państwa dyspozycji w każdym działaniu, jakie będziecie realizować. W miarę możliwości oczywiście będę starał się pomóc. Dziękuję bardzo.
Ja mam nadzieję, że zechcemy skorzystać i będziemy prosić o różnego rodzaju konsultacje, szkolenia, konferencje. Jak najwięcej chcemy się uczyć. Chcemy się uczyć, będziemy próbować się dowiedzieć, skąd można te pieniądze pozyskać. Myślę, że pan Tomek będzie trochę takim naszym przewodnikiem, tak?
Postaram się.
Dobrze.
Proszę do mnie zadzwonić na początku lipca, bo teraz mam troszkę tam jeszcze taki tydzień do wyczyszczenia pewnych rzeczy.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Proszę nie ustawać w tych działaniach, dobrze?
Dobra, dziękujemy.
One są dla mnie istotne.
To jest Grzegorz Grabowski, który jechał z kiełbasą, ale przyjechał.
Dzień dobry.
Pan Tomek Jędrzejczak. Zielonkowskie Forum, niech samo o sobie mówi. Jedno z najstarszych.
Witam.
To jest matka i ojciec wszystkich ruchów stowarzyszeniowych w powiecie wołomińskim.
Tak? Zielonowskie Forum.
Zielonkowskie Forum Samorządowe, tak. Reprezentuję tutaj pana starostę.
Przy okazji.
Przy okazji.
Reprezentujecie się. No tak, trochę namieszaliśmy tutaj dzisiaj.
Widziałem niebo, to wiem, opowiedzą, ale dałem na nie, ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo to wiem, powiem ją, zaraz na nie.
Panie Jarku, jeszcze zapoznam pana z jednym. To jest poświętny Jeszcze stowarzyszenia nie reprezentuję, natomiast zrobił fajną imprezę z Poświętnym tydzień temu. Także patrzmy, jak to się stowarzyszy.
Marcin, mój syn.
A to jest pan Tomasz Jędrzejczak, sponsor naszej imprezy. Próbują coś tam zrobić. Pana Leona jeszcze Prowadzi, bo pan przyjdzie tam na chwilę, prawda?
Witam serdecznie. Właśnie przy naszym stanowisku pan Tomasz Jędrzejczak z Kancelarii Rady Ministrów. Panie Tomaszu, jakie wrażenia z dzisiejszej imprezy?
No, jestem pod dużym wrażeniem. Powiat wołomiński się zrzesza, powiat wołomiński bardzo dużo fajnych rzeczy robi. Jest sporo organizacji, wszystko pod tym patronatem, łącznie dobrze razem współpracuje i to pokazuje, że możemy sobie ufać jako Polacy, bo my mamy z tym problem, mamy bardzo niski odsetek zaufania, a ja zawsze mówię, że budowanie zaczyna się od zgody. Jak chcecie coś razem zbudować, to musicie się zrzeszyć, musicie zacząć współpracować i wtedy na pewno każdy, nawet najbardziej wymyślony projekt się uda.
Przyjechał pan z Warszawy, tutaj lokalnie, jak pan widzi, dzieje się dużo. Czy z waszej strony, ze strony rządu, ze strony władz państwowych możemy liczyć na pomoc?
Oczywiście ja jestem akurat w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów od kontaktu z organizacjami pozarządowymi. Zostawiłem tutaj wizytówki wszystkim i zaprosiłem do siebie. I jak będą robić jakieś imprezy, będą potrzebować patronatu, czy jakiegoś wsparcia, czy też kontaktów, bo mam też fajne kontakty przez to, że różni ludzie się ze mną kontaktują, różne organizacje pozarządowe. Jak będziecie chcieli, szukali, to jestem do dyspozycji, mogę być pośrednikiem, mogę być łącznikiem. Bardzo serdecznie zapraszam. Ja przez część swojej kariery zawodowej wykładałem ekonomię społeczną, uczyłem, jak współpracować i to bardzo mnie cieszy, że dużo się dzieje, że te pieniądze unijne też na ekonomię społeczną, na współpracę międzyludzką nie idą na marne, że to wszystko ładnie tutaj działa i szczególnie chciałbym pozdrowić panią Teresę Urbanowską, która mnie tu zaprosiła, bo to jest taka, mam nadzieję, że się nie obrazi na mnie, taka mama trochę tych działań społecznych, więc pani Tereso, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo. Dla życia powiatu mówił pan Tomasz Jędrzejczak z Kancelarii Rady Ministrów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani. Dziękuję.
Lecz we mnie zostało coś z tamtych lat. Mój mały, intymny, muzyczny świat. Gdy tak Wspominam ten miniony czas, wiem jedno, że to nie poszło w las. Dużo bym dał, by przeżyć to znów. Wehikuł czasu to byłby cud. Mam jeszcze wiarę, odmieni się los. Znów kwiatek do lufy, wetknie im toż. Tylko nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, te czasy, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już. Nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. To już minęło, te czasy, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już, nie.